Kino, rozumiesz? To jest prawda. Prawdziwe życie. Chcę zostać aktorem. Czuję, że potrafię, że mam szansę być jak Orda. Źle. Może nawet jak Chaplin? Ja chcę poczuć wiatr we włosach. A recenzja?
No dobrze. I dobrze by było, gdybyś zagrał nie jak ostatnia noga.
Gratuluję, robisz karierę.
W życiu bliska będziesz mi zawsze ty, tylko ty. Pocałunki twoje, uściski ty, zawsze ty.
Jakiś tam talent masz, ale sam talent nie wystarczy.
Co, uważasz, że to jest normalne?
Świat nie jest normalny. Po co? Zmiana emploi.